Pani kojarzy liczba 5.
Liczba 5 kojarzy mi się tylko i wyłącznie z matematyką, bo szczerze mówiąc y, nie jestem najlepsza w jakichś skojarzeniach, dlatego tylko to mogę powiedzieć.
Liczba pięć. Paula? Nie pamiętam.
Pierwsze skojarzenie, liczba 5.
E, ocena bardzo dobra.
A piątka? Z czym się pani kojarzy liczba 5?
Szczęśliwa piątka.
Z wysoką notą dość.
Liczba 5?
Pięć.
Z 5 złotych.
A pani?
Ja miałam numer z dziennika w podstawówce numer pięć.
Liczba 5 kojarzy mi się z drugim miejscem za podium. No i z pięciolatkami, to znaczy z moim pięcioletnim bratem na przykład.
Z oceną w szkole bardzo dobrą i myślę, że taką ocenę można wam wystawić, bo, bo jesteście wszędzie, gdzie coś się dzieje.
5.
Takie pierwsze skojarzenie.
Z punktami karnymi.
Z oceną.
Czyli pozytywnie.
Pozytywnie, jak najbardziej.
Z moim miesiącem urodzenia.
Z czym panu się kojarzy liczba 5?
Z pięcioma palcami.
Liczba 5 z oceną bardzo dobrą.
Czyli ogólnie
Z piątką. Z piątką.
Piątka? Z czymś takim, ja wiem. Piątka, piątka, z piątką.
Pięć? No z czymś najlepszym.